Your primary objective is to kill them all.
Możesz wziąć, albo w sumie, może... Kurwa, możemy tą, tą flagę zrobić, nie? Z tego będą pieniądze. Takie pewne pieniądze.
Mm.
No bounty, no to nie wiadomo, może wyjebie gdzieś na lotnisko, nie?
No. A brakuje nam ch- akurat tysiąca.
Akurat. Tak akurat tysiąca.
Objective updated. Secure that position.
A akurat do czego?
No i teraz dwustu. Do dropa.
Nie no, bo tak powiedziałeś, tak akurat, tak wiesz, jakby za misję...
Wiesz co, bo mówi... Bo mówiłem akurat, jak brakowało trzech tysięcy, tylko ktoś podniósł dwa i już tak nie pasowało.
A.
Nie.
Już mamy do dropa.
No to lecę do was.
O, tu są goście. <clears throat> Także kupimy dropa i tyramy.
Dobra, no to drop i podjeżdżamy.
Friendly loadout drop on the way.
Chcecie kawy?
Dropa kupili? No to jak mamy
Też się kupili.
Eee,
ke- jak można kewy, to poproszę.
chyba nie można.
Masz, Bartek, dwa kewy.
Body armor, body armor here.
Jebać te kewy.
Dobra, to ja je biorę.
Ja będę dywersją.
Dobra.
No, gościu mnie widział, celuje ze snajper.
Contact!
No tutaj im tam plecki zrobisz, nie? Powoliłeś?
Widzicie ich? Macie jak markować, czy nie?
Y, tu jest jeden i dwóch jest y, tam przy Bartku.
Mark on the grid. Let's go.
Sio?
Nice.
Dobra.
Zaraz się.
O, plecak.
No to bierz, Bartek.
A ja mam już.
Y, haker, masz plecak?
Haker. Nie.
Y, kur... Mateo, przepraszam.
<laughs> Nie, bo tak, tak się...
Pierdolę. Ja wiem, że jest słabo dzisiaj, ale...
<laughs> Masz plecak?
No mam.
Ej, hak, haker jest dobry, o co ci chodzi.
No, haker akurat dobrze gra. Nie wiem czemu, ale po prostu dla mnie macie podobne głosy i jak tak się nie zastanowię, to no, czasem tak wychodzi.
A... E, a ten, e, no, a to goście mieli dwa plecaki, także oni byli dobrze zlutowani.
No.
Primary objective accomplished.
Tak, ogólnie rzecz biorąc.
Recon intel secured.
Najważniejsze, że wszyscy wzięli dropa, już teraz tu nie mają.
Eee, no. Ja wezmę Bounty'ego, co?
No.
Bounty target is up. Let's get it done.
O jest. No to powiem tak, ja bym... O, mamy helikopter. No dobra, to możemy podjechać.
A hajs po co?
No nie wiem, to żeś U A V kupił albo selfa.
Yy, self.
Incoming.
To weź tu może wyląduj.
Wlatujemy na Pama, czy...
A oni nie, oni nie mają zrzutu, bo nie mają tam sklepu.
Na pewno tu jeden był.
Dobra.
Friendly U A V overhead.
Oni są na zewnątrz.
Ty, chłop już wylądował tu.
Dawaj, ląduj tu, ląduj tu. Oni nie są w budynku. Oj, kurwa, spadłem.
Powalono? Co? Jak to? Jakie po... Ej, teraz system rozjebany. Ja powaliłem chłopa, ale nie wiem jak, nie? Bo nawet z pocisku nie oddałem.
Ech, ci co zabiliśmy tam ten... To...
A!
Nie...
Minę rzuciłem tam im na, na rzeczy ich.
Ale wiesz, że to ich zabiło dlatego, że ja gościa hitnąłem?
I go powaliłem.
Bo dostałem teraz asystę do eliminacji. Ja go hitnąłem, a on wjebał się w minę.
Aha! A, no właśnie, bo na hita w sumie zszedł i ja pierdzielę, <laughs> no to niezły, niezła kooperacja. Tym dostaliśmy hajs w ogóle za...
No.
Nie, Bounty uciekło.
Powaliłem tego. Powaliłem tego na czerwonym, co był.
Wziąć cię, Szymon?
Nie, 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 leć, leć, leć. Podnoszą się na czerwonym.
Nie widzę ich.
Są w garażu.
Nice.
On mi zajebał z R P G. I przyjemnie.
No co, no to powiem ci, Szymon, że ładna kooperacja wyszła z tym gościem.
No.
Dobra, dawajcie do helikopterka.
To nie był ten, którego tam wcześniej mówiłeś, czy gdzie ja powaliłem, czy coś takiego.
Ej, dobra, ale on był
Nie, to to było to, że ja powiedziałem...
Nie, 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 nie.
powalony. On był powalony, ale...
No jak nie?
Nie, nie, bo ty mówiłeś o tym dużo wcześniej niż ja w ogóle zacząłem strzelać.
A, no to nie wiem. No bo dostałem, bo wtedy co powiedziałem, no to za niego dostałem fraga, nie? Chyba.
Skąd oni kurwa do nas strzelają?
Można kupić selfie U A V dalej, nie?
O.
Target is up. Let's get it done.
Sz- Szymon, Szymon, stać ci na U A V, wiesz? I na selfie.
Te, te.
Ej, ty! I znowu tam są. Wszyscy tam byli.
Ale ty, bo strefa, strefa, dawaj, dawaj.
Dobra. Kurwa, ty!
Dawaj, strefa. Dobra. To co, dojeżdżamy ich?
Jeden leci. No panie wylądował. On, on leci, on tutaj jest.
Daj ty, Paweł. O.
Come in, actual. Request recon flyover.
I tutaj jest.
Bliskowa. Yy, powalony.
Tutaj na pingu jest czerwonym.
Tam jest powalony.
Tu jest.
Mark on the grid. Let's go.
Jednego miał? Chyba jakby się...
I został ostatni. No jest ładnie.
No i zajebiście. Ja to tylko jako kierowca robię, nie? Ja i przyjmuję kulę.
No ja na razie mam jednego fraga.
Aha. No to chyba, że tak. Tutaj fara zostawiam.
Ale czekaj, ja sobie dropa bym zgarnął. E, tu mogą być dwa, nie? Ci... Um,
No są, są.
stąd, nie?
Grid marked. Move up. Belays out.
Ja myślę, że to bardziej tego naszego bantu to było. Nie wiem, czy na wieży nie ma kogoś.
Nie chcesz sobie, Bartek, wziąć dropa, bo on zniknie?
Dobra, namówił. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem swoim makiem, nie?
Ty, gość ląduje.
Contact!
Na swoje rzeczy.
Cadillac passenger.
Hostile dropping into the area. Watch the...
Mark on the grid. Let's go. Target sighted! Mark on the grid.
Co?
That's on my last.
Gdzie on jest? Aha.
Contact!
Pokażę.
Dobra.
Ładnie.
E, gdzie tego zabiliście stąd?
Launch marked.
Dobra.
O, miałem amunicję? O, no i zajebiście. Dobra, to dawajcie dalej.
Divide and support.
All right.
Tu samochody podjechały.
Jailbreak. All prisoners are being released from the gulag.
E, polećmy może gdzieś bardziej tutaj, co?
Get ready.
No.
Już na spokojnie, bo już taka strefa to szkoda podjeżdżać. Tak bardzo. W sensie nadal można, ale teraz już ludzie mają dropy, więc... Albo w ogóle... Tutaj.
Enemy contact!
Bardziej w strefę.
Jailbreak is active. Watch the sky.
No, możemy na pomnik.
W ogóle zauważcie, o ile przyjemniej się gra, jak nie ma średnio raz na grę kolosa. Ty, trzy gości, trzy gości tutaj wylądowało. Z gułagu.
Na czerwonym?
No, no, no.
Wziął, wzięli dropa, mieli tutaj dropa. Jest na pomarańczowym jeden cały czas.
Enemy U A V overhead.
Tutaj jest.
No, dwu, trzech tam jest. Prawej bez kewa. Ty, oni nie mają kewów przecież, jak wylądowali.
Plecy. Plecy, plecy, plecy.
Bez kewa? No jebie. Jakaś druga ekipa się pierdoliła.
Be advised, friendly precision airstrike. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Fucker out.
Powaliłem tego.
You're going back to the front line. You've earned it.
Tutaj.
Kewy.
That's a kill.
Gas is inbound.
Tam jest.
Marking new safe zone.
Tutaj jest.
Nadal, nadal jest na czerwonym. Bo ja zabiłem innego.
To na budynku?
Te. Tam jeszcze jest. Nie, no, jest tutaj. Kurwa, nie mam amunicji.
Na dole masz y, trupy. Tu masz trupa i tam masz trupa.
Small caliber, S M G.
U mnie masz. To.
O, i blachy są, ja pierdolę.
Ale lagi miałem. Też mieliście takie lagi?
Tak, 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 tak.
No to, to tam jest można.
To serwerowy był.
Czekaj, ktoś mi... Dobra, nieważne.
Ja tutaj jeszcze ekipa była, tak?
E, plecek?
Body armor here.
Uważaj, Szymon, bo tam miałeś gościa.
Tak, wiem, wiem.
Tutaj, tu, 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 tu jest.
Nice.
Nie mam nalot jak coś.
Kurwa, i teraz nie...
Dobra, ja sobie selfa kupuję.
A ja nie mogę helikoptera podnieść.
Kupię i już od razu do nalot.
Możesz mi rzucić Mateo kasę, to ja sobie U A V kupię na zapas.
A ja nie podniosę helikoptera.
Ty rzut.
O dobra.
Dobra.
Już się pokażę.
Powiem wam, że ten podjazd doszedł, wyszedł lepiej niż myślałem, nie? Tak szczerze.
No.
E, tu są goście, dwóch. No, ale ten helikopter to jest ledwo żywy już totalnie. Ja bym go poleciał wymienić, wiecie? Lecicie ze mną?
No ja jadę.
No ja lecę, już lecę.
Szymon?
Lecę, lecę.
To dawaj.
I will ride along.
A na tym wymieniasz, tak?
No, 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 no.
No, no. Szkoda, że dropa nie mam, ale już trudno.
Ale... Ale tym helikopterkiem to takich tam lawirowałem, co? Że nie wiedzieli, co się dzieje.
No, no. Czekaj na Mateo.
I will ride passenger.
Oj, oj, oj. Załaduj blachę. Nalot, nalot, nalot.
Nalot, nalot, nalot.
Strzelałem. Tak strzelają, że nawet trafiają.
A widziałeś ich? Gdzie są?
Eee, czekaj. Gdzieś tutaj.
No oni gdzieś tu byli.
A. <laughs> Nie wiem, no, dla, dla, dla mnie byli gdzieś... A, ty jesteś na niebieskim, na niebieskim, na niebieskim. Biegnie w lewo, biegnie w lewo.
Na czerwono na pewno też był gościu.
Możemy spróbować traina przejąć.
Dwóch, dwóch z czerwonego leci.
No, train będzie. Ej, tu wylądował na y, Fire Station.
Aha, sam, sam.
Lecimy, czy co?
Ta.
I will ride along.
Ale co, na traina czy na nich?
No chyba ta traina trzeba przejąć.
No, no train.
Wiem, że na trainie na pewno byli goście.
Come in actual.
Kupili się.
Request recon flyover.
Kupili się obok.
Enemy contact!
I są bliżej jeszcze.
O, czekajcie, możemy tu... Ja tutaj wejdę. O ja pierdolę, ale laser dostałem. Ale z karabinu mnie ściągnął, ty. Ci goście z traina pod, podnieście? Szymon?
A, myślałem, że Mateo tam jest.
Bo Mateo. No nie wiem, bo byliście w podobnej odległości, wiesz?
We are inside the circle.
Oboje, oboje miałem po dwadzieścia dwa metry do was.
Dobra, ktoś musi patrzeć, że nam plecy nie wjechali.
Ja mogę patrzeć, ja nie mam snajpy.
Eee, jedni na pewno tutaj są.
Ja pójdę, bo ja mam... Ja, ja nie mam snajpy, to i tak tam nie wyciągnę i pójdę dalej.
Tutaj wylądował chłop.
Tu są na pewno.
Mark on the grid. Let's go.
Uważajcie, bo mogą wam schodami tam wchodzić, nie?
A ci goście z pomarańczowego to są jacyś nienormalni, nie?
Ja nie wiem, czy on kurwa W H nie ma.
No kurwa, widzisz to?
No ja nie wiem, czy oni W H nie mają.
Kurwa, znowu mi się kupiłem.
Po, y, nalot, daj nalot na pomarańczowy.
Ty, na nas już jest.
Friendly U A V overhead.
Tutaj nie ma kewa, nie ma kewa, nie ma kewa. O Jezus. Chyba byłem. Eee, gościu ma W H, ma W H. Przynajmniej ten jeden. Miał W H. Był gównem, ale miał W H.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for it.
Ja. Przez jakby podłogę wcelowany wszedł, wchodził we mnie, nie?
Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy U A V overhead. Your teammate is redeploying. Stand by.
E, ale to Bartek nie wszyscy stąd, wiesz? Tam, bo tam jeszcze był jeden Kruger.
Got a loadout drop inbound.
Eee... Jest tu, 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 tu.
I'm off this way. Uh, cancel my last.
Jest ich dwóch. Podjeżdża, podjeżdżają, podjeżdżają, podjeżdżają. Mateo, pomóż.
Stand out!
Powoliłeś?
No, dobiłem mi wipe był to.
Target down.
O kur... Jeszcze jeden.
Skąd?
On your feet! Let's go!
E, no, to, da, tutaj stąd. No.
Losing ground.
O kurwa, wiedziałem. Gdzieś z apteki, wiecie? Będą krosować teraz.
Enemy U A V overhead.
No nie, nie, to, to jest niemożliwe, ty, ja przebiegam sobie.
Dobra, ja cofam do Mateo.
Dobra. Ja pilnuję tutaj, bo...
Ale nigdzie na razie nikogo nie słyszę. On ze straży w mieście, no. Taka straż. Pewnie.
You can't die yet!
Mam skrzynię z kewami. Jak chcesz, plus... No, chyba lepiej.
Bo...
twenty-five are left. Stay sharp out there.
Chłopów mam. Na sobie. Tak, na mnie są.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Szymon, dasz radę podejść? Tutaj są.
Właśnie podchodzę.
Going this way.
No robię hałasu, żeby się przestraszyli. Dobra, i biorę swoje rzeczy.
Ja idę już do was, bo i tak tutaj będziemy przebijać górą chyba, nie?
To ty? To ty?
Ta, mój ogłuszający. A bo oni przeszli gdzieś dołem, tak?
Nie, no oni są tutaj na dole.
Ja pierdolę.
Strefa.
Pode, pode mną. O Jezus!
Only two of us left.
Gdzie?
Kurwa, leży, leży tutaj, za, w strefie w, z lewej strony, za pierwszym takim jakby alternatorem, kurwa, nie wiem, jak to się nazywa.
I didn't work.
Nice. I snajper jest jeszcze na daleko.
Statystycznie same dwójki.
Pod nami są.
Tu masz maskę.
Czekaj, ja mam, mam, ale ja podniosłem, kurwa.
I found this if you need it.
Dobra, ja rzucam skrzynię z ammo, bo ja nie mam granatów.
Inbound. Marking new safe zone.
No nieładnie jest.
Uważaj, bo tutaj gdzieś snajper był.
Widzisz, widziałeś go?
Tutaj był.
There, move it. The laser.
Tam.
<clears throat> Macie gości pod sobą, nie?
To...
Nimi musicie się zająć.
Mhm.
Masz maskę, ja bym w gazie zaskoczył szybko. Dobra, i tutaj macie murek. Blachy, blachy, blachy. Dobra, na niebieskim pingu macie murek, musicie.
Jeszcze jeden został.
Dwa na dwa macie.
Oni pewnie przy pomarańczowym są gdzieś. Dobra, ja bym poczekał na strefę.
Pa, pa, pamiętaj, Mateo, że masz nalot, nie?
Zobaczył, jak pójdzie.
Będziesz mógł ich odciąć.
Wiem, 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 czekaj.
Zajebiście.
Dobra, zajebiście.
Ja myślę, że to mogą być.
To będziesz mógł na nas puścić.
Tak, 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 widziałeś, widziałeś, samochód! Ładuj, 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 ładuj!
Come, we move to the safe zone.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ładnie.
Nice, ładnie. Ale ile fragów zrobiliśmy.
Ale z tego E M K to... No.